Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w salonie Euro-Kas, autoryzowanego przedstawiciela marki Volvo. Ja nazywam się Joanna Kotlarczyk i pracuję w dziale sprzedaży flotowej. Zapraszam Państwa do środka. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać charakterystyczne, wyróżniające cechy wersji wyposażenia R-Design na przykładzie Volvo X C sześćdziesiąt. Mimo że są one wypisane w kreatorze, w cenniku, to czasem trudno je nam sobie wyobrazić. Tak będzie Państwu dużo łatwiej wybrać tą wymarzoną wersję Volvo. Wersja ta wyróżnia się czarnymi dodatkami z racji tego, że jest sportowa, ma taki dynamiczny, agresywny charakter. Od razu rzucają się w oczy czarne elementy zderzaka oraz grill we wzorze plastra miodu, również w kolorze czarnym. Charakterystyczny jest również wzór felgi, dostępny tylko w wersji wyposażenia R-Design. Lusterka z kolei są czarne, lakierowane, podobnie jak obramowania wokół szyb. Samochód wita nas na progu logo R-Design. Dalej mamy sportowe pedały, aluminiowe wykończenie wnętrza oraz sportową kierownicę, również z logo R-Design. Wersja R-Design ma rewelacyjne sportowe fotele z mocno wyprofilowanym siedziskiem i dobrze trzymającymi bokami. Zawsze w kolorze czarnym, również z czarną podsufitką. Całości dopełnia dolna część zderzaka ze zintegrowanymi wydechami i czarną listwą ozdobną. Jeżeli Państwu, tak jak mnie, wersja R-Design podoba się najbardziej, choćby w tym charakterystycznym niebieskim kolorze, zapraszam do salonu Euro-Kas.